Przedłużenie trwającej kadencji samorządu. Premier zabrał głos. Przesunięcie terminu wyborów samorządowych. Premier zabrał głos. Od strony organizacyjnej, technicznej, a nawet prawnej powiedziano mi, że może być bardzo trudno zorganizować wybory samorządowe w jednym czasie z wyborami parlamentarnymi, przekazał premier Mateusz Morawiecki. Szef rządu przyznał, że jest taki plan, żeby o kilka miesięcy, o pół roku albo nieco dłużej przesunąć wybory samorządowe. W poniedziałek szef klubu PiS Ryszard Terlecki powiedział na antenie Radia Kraków, że, jak sądzi, wybory parlamentarne odbędą się w konstytucyjnym terminie, jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeśli chodzi o wybory samorządowe, to P K W, jak mówił, sygnalizuje, że trudna byłaby organizacja ich w tym samym czasie co parlamentarnych. Jesteśmy zdecydowani zaproponować ustawę, która przesunie termin wyborów samorządowych o pół roku, powiedział Terlecki. Kiedy odbędą się wybory samorządowe? O kwestię możliwego przesunięcia wyborów samorządowych dziennikarze pytali premiera Morawieckiego podczas briefingu prasowego w Stalowej Woli. Szef rządu odparł, że od strony organizacyjnej, technicznej, a nawet prawnej powiedziano mu, że może być bardzo trudno zorganizować wybory samorządowe w jednym czasie z wyborami parlamentarnymi. Dlatego, jak jak powiedział, rzeczywiście jest taki plan, aby stabilna sytuacja, jaką mamy dzisiaj w polskich samorządach była, można by rzec, jeszcze stabilniejsza, żeby o kilka miesięcy czy o pół roku albo nieco dłużej, ale na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przesunąć wybory samorządowe. Zapewnił, że wybory parlamentarne odbędą się w terminie ustawowym, konstytucyjnym. Ostatnie wybory samorządowe w Polsce odbyły się jesienią dwa tysiące osiemnastego rok, poprzedziły je istotne zmiany w prawie wyborczym. Wprowadzono między innymi dwukadencyjność wójtów, burmistrzów i prezydentów miast oraz wydłużono z czterech do pięciu lat kadencję organów samorządowych. Z kolei ostatnie wybory parlamentarne miały miejsce na jesieni dwa tysiące dziewiętnastego rok. Oznacza to, że kolejne wybory zarówno na szczeblu samorządowym i centralnym powinny zgodnie z prawem odbyć się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.